Drogi przyjacielu, wiele lat minęło, odkąd widzieliśmy się po raz ostatni. Nie wiem nawet, od czego zacząć. Mam ci tak dużo rzeczy do opowiedzenia. Podczas mojej ostatniej wyprawy zwiedziłem naprawdę wiele niezwykłych miejsc. Poznałem wielu dorosłych i mimo, że wszyscy zapewniali mnie, iż zajmują się naprawdę ważnymi sprawami, wcale te rzeczy nie wydawały mi się tak istotne. Planeta, na której mieszkam, nazywana jest na Ziemi gwiazdą B612. Ta gwiazda była widziana raz tylko. W 1909 roku przez tureckiego astronoma, który swoje odkrycie ogłosił na Międzynarodowym Kongresie Astronomów. Nikt jednak nie chciał mu uwierzyć, ponieważ miał bardzo dziwne ubranie. Tacy bowiem są dorośli ludzie. Na szczęście dla planety B612 turecki dyktator kazał pod karą śmierci zmienić swojemu ludowi ubiór na europejski. Astronom ogłosił po raz wtóry swoje odkrycie parę lat później. I tym razem był ubrany w elegancki frak. Cały świat mu uwierzył. Odpowiedziałem ci te szczegóły o planecie B612 i podaję numery ze względu na dorosłych. Dorośli są zakochani w cyfrach. Jeżeli opowiesz im o nowym przyjacielu, nigdy nie spytają o rzeczy najważniejsze. Nigdy nie usłyszysz, jaki jest dźwięk jego głosu, w co lubi się bawić, czy zbiera motyle? Oni spytają cię, ile ma lat, ilu ma braci, ile waży i ile zarabia jego ojciec. Wówczas dopiero sądzą, że coś wiedzą o twoim przyjacielu. Jeżeli mówicie dorosłym, widziałem piękny dom z czerwonej cegły, z fiołkami w oknach i gołębiami na dachu, nie potrafią sobie wyobrazić tego domu. Trzeba im powiedzieć, Widziałem dom za 100 000 złotych. Wtedy krzykną, jaki to piękny dom! Jeśli powiesz dorosłym, dowodem istnienia Małego Księcia to jest to, że był śliczny, że śmiał się i że chciał mieć baranka. A jeżeli chce się mieć baranka, to dowód, że się istnieje. Wówczas wzruszą ramionami i potraktują cię jak dziecko. Lecz jeżeli im powiecie, że twój przyjaciel mieszka na planecie B612, uwierzą i nie będą zadawać mnie mądrych pytań. Oni są właśnie tacy, nie można od nich za dużo wymagać. Dzieci muszą być bardzo pobłażliwe w stosunku do dorosłych. Na jednej z planet spotkałem króla. To naprawdę dziwny jegomość. Ubrany był w purpurę i gronostaje. Siedział na tronie bardzo smutny, lecz majestatyczny. Cała jego planeta zajęta była przez ogromny płaszcz. Król bardzo chciał kimś rządzić, ale na planecie mieszkał tylko stary głuchy szczur, który w ogóle nie słuchał króla. Królowi bardzo zależało, aby jego autorytet był szanowany. Nie znosił nieposłuszeństwa, był to monarcha absolutny. Ponieważ był bardzo samotny, chciał, abym został u niego. Mianował mnie nawet ministrem sprawiedliwości i zaproponował, abym co dzień skazywał na śmierć starego szczura i go ułaskawiał. Bardzo dziwny pomysł, nie mogłem się na to zgodzić. Ten król nie był groźny, był nieszczęśliwy i samotny. Na ziemi widziałem jednak wielu groźnych królów, którzy skazywali na śmierć i zabijali innych. Byli tak nieszczęśliwi, że nie mogli znieść tego, że ktoś jest szczęśliwy. Ciągle się o coś kłócili i wysyłali ludzi na wojny. Bardzo dużo ludzi na ziemi ginie, tylko dlatego, że królowie kłócą się ze sobą, który jest ważniejszy. Ludzie na ziemi mają duży szacunek do królów, nawet jeśli to źli królowie. Może wyda ci się to dziwne, ale dorośli na ziemi bardzo lubią się kłócić i królom bardzo się to podoba.
Potrafią się nienawidzieć i zabijać, dosłownie o wszystko. O kolor skóry, jakim językiem mówią, gdzie mieszkają, kto ma ładniejszy pałac. Wiem, że to wyda ci się zmyśloną bajką, ale dorośli potrafią się zabijać także o to, w co wierzą i o czym marzą. Potrafią zadawać sobie ból i kłócić się na przykład o Boga, mimo że nigdy go nie widzieli. Ludzie na ziemi zdecydowanie bardziej wolą mieć rację, niż być szczęśliwi. To bardzo dziwne, ale to wcale nie jest poważne. Odwiedziłem też planetę Próżnego. Próżny ciekaw jest tylko jednego. Czy się go uwielbia? Wciąż dopytywał się, czy go uwielbiam i nauczył mnie uderzać dłonią w dłoń, co nazywałem klaskaniem. Na ziemi są miliony próżnych. Próżnego można rozpoznać po tym, że patrzy na ciebie i wcale cię nie widzi. Szuka tylko odbicie siebie w twoich oczach. Próżni nie mają przyjaciół, bo żeby mieć przyjaciół, trzeba czasem zapomnieć o sobie. Trzeba umieć patrzeć i słuchać. Próżni słuchają tylko pochwał, a widzą tylko siebie. Próżni są pełni lęku. Są bardzo nieszczęśliwi, bo boją się, że ktoś ich skrytykuje, więc często krytykują wszystkich wokół, aby samemu poczuć się lepiej. Bycie próżnym to straszna strata czasu. Dorośli uwielbiają marnować czas na rzeczy nieważne i nieprzydatne nikomu. Tacy już są i nic na to, mój mały przyjacielu, nie poradzimy. Dla dorosłych marnotrawieniem czasu jest oglądanie zachodu słońca, który jest najpiękniejszą rzeczą na świecie, a spędzają godziny przed lustrem, malują się i stroją, żeby tylko ktoś ich podziwiał. Uwierz mi, że nie zmyślam. Wolą oglądać błyskające ekraniki, na których pokazywane są różne okropieństwa i same złe wiadomości, niż zachody słońca. Czy to nie dziwne? Moja planeta jest tak maleńka, że oglądałem kiedyś zachód słońca 43 razy.
Spotkałem też bardzo dziwnego geografa. Wiem, że pewnie podskoczyłeś w górę z radości, bo tak jak ja uwielbiasz podróże. Tak, ale ten geograf nigdzie nie podróżował. Całą wiedzę o świecie czerpał tylko z opowieści i starych map. Nie wiedział nawet, co jest na jego planecie. Tak, tak. Na Ziemi jest bardzo wielu takich geografów. Dorośli zdecydowanie od życia wolą myślenie o życiu. Uwielbiają wciąż myśleć i analizować. Wciąż analizują, co się zdarzyło i co się wydarzy, a kompletnie nie interesuje ich, co się właśnie wydarza. Nie lubią teraźniejszości, boją się jej. Wydaje im się, że kiedy przestaną myśleć o swoim życiu, rozpadnie się. Nieraz pół życia nie ruszają się z fotela i całą wiedzę o świecie czerpią z błyskającego okienka, które ma 2 metry kwadratowe. Jeśli ktoś im w tym okienku coś powie, to od razu w to wierzą i szybko uznają, że to ich własne myśli i poglądy. Potrafią na przykład się wyobrazić na sąsiada, który myśli o Afryce coś innego niż on. Dodam, że żaden z nich nigdy w Afryce nie był <clears throat> i nic o niej nie wie. Całą wiedzę o świecie czerpią od wyroczni. Największymi wyroczniami na świecie są małe, błyskające okienka, które ludzie noszą w rękach i trochę większe, które stoją na biurkach, i jeszcze większe, które wiszą na ścianach. Ludzie, jak są smutni, to patrzą się w te okienka, czytają, co ktoś inny myśli o świecie lub oglądają innych nieszczęśliwych ludzi, żeby choć przez chwilę nie czuć się tak samotni. Dorosłym wystarczy, że ich głowy są zajęte. Wtedy trochę mniej się boją bezmiaru i nieobliczalności życia. Kiedy mają w głowie bardzo, bardzo dużo strachliwych myśli, ich twarze robią się posępne i zacięte. Przeganiają wtedy dzieci, krzyczą na nie i każą im się uspokoić, bo myślą o bardzo ważnych rzeczach. Na ziemi jest mnóstwo geografów o smutnych twarzach, którzy bardziej lubią myśleć o życiu niż żyć.
Ziemia to najciekawsza z planet, którą znam. Mieszkają tu bankierzy, w którym wydaje się, że kiedy zapiszą coś na papierku, a papierek schowają w sejfie, to to posiadają. Poznałem pewnego bankiera, który miał 1 345 567 gwiazd, ale nie potrafił się nimi cieszyć, bo w kółko je liczył i nigdy nie mógł się doliczyć, ile ich ma. Nie wiem zresztą, czy gwiazdy obchodzi to, że są w posiadaniu jakiegoś bankiera. Spotkałem latarnika, który robił w życiu dziwne rzeczy. Nieustannie, bez żadnej potrzeby włączył i wyłączył latarnię, marnując swój czas i energię. Tylko dlatego, że taki miał rozkaz. Dorośli uwielbiają rozkazy. Rozkaz w życiu dorosłym uzasadnia wszystkie, nawet najbardziej ich dziwne zachowania. Ale to przepiękna planeta. Niezwykła. To na Ziemi dowiedziałam się, że poznaje się tylko to, co się oswoi, bo wtedy zaczyna się patrzeć sercem. Oswajanie potrzebuje czasu, ale dorośli mają bardzo mało czasu. Wszystko kupują gotowe w wielkich magazynach, a ponieważ nie ma magazynów z przyjaciółmi, są samotni i ciągle kręcą się w kółko. Pakuje ich się do pociągu po 1000 sztuk i wysyła w różne strony. Nawet człowiek prowadzący parowóz nie wie, dokąd jadą i czego szukają. Zawsze im się wydaje, że w innym miejscu będzie im lepiej. Kiedy już wsiądą do pociągu, nie są wcale ciekawi świata za oknem. Śpią w wagonach lub ziewają. Jedynie dzieci przyciskają noski do okien. Jedynie dzieci wiedzą, czego szukają. Poświęcają czas lalce z gałganków, która nabiera dla nich wielkiego znaczenia, i płaczą, gdy się im ją odbierze. Szczęśliwe. Ludzie z planety Ziemia hodują tysiące róż w jednym ogrodzie. Nie znajdują w nich tego, czego szukają. A tymczasem to, czego szukają, może być ukryte w jednej róży lub w odrobinie wody. Na Ziemi odnalazłem też coś, dlaczego warto odwiedzić tą niezwykłą planetę. Jedyną rzecz, która nadaje sens wszystkim innym rzeczom. Miłość. Poznałem lisa, który został moim przyjacielem. Oswoiłem go i jestem za niego odpowiedzialny.
Każdego dnia będziesz podchodził bliżej.
Kiedy rozstawiałem się z lisem, płakałem, ale lis wytłumaczył mi, że decyzja oswojenia niesie za sobą ryzyko łez. Zdradził mi swój sekret, że dobrze widzi się tylko sercem, a najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
Moja róża ma dla mnie tak wielkie znaczenie, ponieważ poświęciłem jej wiele czasu.
Ludzie zapomnieli o tej prawdzie, lecz tobie nie wolno zapomnieć. Stajesz się odpowiedzialny na zawsze za to, co oswoiłeś.
Jestem odpowiedzialny na zawsze za to, co oswoiłem.
Na koniec chcę ci dać prezent. Gwiazdy dla ludzi mają różne znaczenie. Dla tych, którzy podróżują, są drogowskazami. Dla innych są tylko małymi światełkami, dla uczonych są zagadnieniami, dla bankiera są złotem, lecz wszystkie te gwiazdy milczą. A ty będziesz miał takie gwiazdy, jakich nie ma nikt. Gdy popatrzysz nocą w niebo, wszystkie gwiazdy będą się śmiały do ciebie, ponieważ ja będę mieszkał i śmiał się na jednej z nich. Twoje gwiazdy będą się śmiały, ponieważ jesteś moim przyjacielem. Będziesz miał ochotę śmiać się ze mną. Będziesz od czasu do czasu otwierał okno od tak sobie dla przyjemności. Dorosłych zdziwi to, że się śmiejesz, patrząc na gwiazdy. Wtedy im powiesz: gwiazdy zawsze pobudzają mnie do śmiechu. Pomyślą, że zwariowałeś. Zrobiłem ci brzydki figiel, co? Ale ty będziesz wiedział, że nie zwariowałeś. Ty będziesz wiedział, że śmiejesz się z miłości.